Dzień dobry panie i panowie. Tuna z tej strony i Magdalena. Pogoda jaka widać, proszę bardzo, także yy, jedziemy samochodzikiem sobie na piknik motocyklowy, gdyż, ponieważ jakobyż nie przeszłoby to giksem dzisiaj. Ponad sto kilometrów deszczu, byłoby słabo. Jedziemy teraz do Michałka zapakować te wszystkie grille, namioty, inne nananany i kieruneczek Rotterdam. To będzie zaraz przy Rotterdamie, także będzie mokro dzisiaj, będzie mokro. Także panie i panowie, warunki atmosferyczne nie są sprzyjające. Eee, nie są sprzyjające i na pewno ktoś przyjedzie, na bank ktoś przyjedzie motocyklem, ale my mamy po prostu za daleko. Za daleko, żeby w taką pogodę lecieć, a w nocy lało, lało, lało i teraz miejscami też tak zacina, że głowa boli. Dobra, jesteśmy w Heist, zaraz jesteśmy u Michałka i ładujemy sprzęcio. Mamy to, mamy to. Busik na belgijskich numerach rejestracyjnych. Opa, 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 opa. Idziemy.
No oni to dobrze pomalowali, jak rzucali filmiki, jak już kurwa ładnie Irenki.
Załaduneczek sprzętu, żebyście robaczki mieli z czego później jeść.
Tak, bo ten, bo Mariusz zabiera Irenkę na motor, a Niko zabiera wózek dla Lejkę, żeby mógł się poruszać sobie.
Tararararara. Papu, piwka, wszystko jest. A teraz będzie ładowanko. Będzie ładowanko z garażu tego dużego pana.
Tak, ma być dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć stopni i nie ma deszczu być, ma być po prostu pochmurnie albo deszczu.
O. Chris, Chris, synu, co pakujemy?
Michała na pakę.
Michała na pakę.
Michała na pakę. Zamrażarkę też trzeba spakować.
<laughs> O.
I łóżko jakby coś zaległo.
Też.
Bardziej też tela.
Ja myślę, że to mogę być ja. Na tym miejscu dzisiaj. Dobra.
Wyglądasz, jakbyś chciał poleżeć. <laughs>
Troszeczkę.
Wskazujący tu coś.
Troszeczkę.
O, tu jeszcze są zero piwa, zapomniałem o nich.
A to chciałeś piwo.
Opa. No.
Ale nie.
E, Dlatego, że jest zero, to jeszcze jest. <laughs>
Kasia, związuje cię tą liną czasami?
Tak, ja jego.
Pasami spiąć.
Tak jest.
Kurwa, ujebałem se z kierownik, kurde. Mam predyspozycję do takich właśnie działań koordynacyjnych, oczywiście.
Tak jest.
Predyspozytor.
Czekam, jak jakaś butelka sięgnie.
Ja, ty?
Kłaczek.
Chris, ale masz na, na urodziny, to kurwa tego odpalisz wielkoluda.
No wielkolud przecież dopiero z małymi grillami, nie? Wezmę tego czy tego.
On ma kółeczka, wiesz?
Coś się... A, to blacha.
Tak, ale tam jest blacha.
Tam idzie.
Zajebiście.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie dawaj, o Jezu, a ja już się...
A my tego będziemy mamy.
Kurde, tyle co ja zapakowałem, no zobacz. Oni się z jednym grillem pierdolą.
Tego będziemy, wystarczy?
Masz pas.
Gdzie jest ta szekla?
No tutaj jest.
A tu jest. Dobra.
A ja wezmę Miszko na swoją rodzinę, wezmę tego, przyjadę, tylko zabiorę jeden namiot i tyle, nie?
Zrobisz. I tak przyjedziecie, to któregoś dnia poczyścicie, nie?
Tak, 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 podjadę.
Kierowca ciężarówki.
To wezmę Tomka czy Pempusia.
Tak jest. Ale ja mam belkę, nie pasy, także ja się na tym nie znam.
E, dajcie, daj tą skrzynkę.
Kto nie dożyje, to nie dożyje.
Tak jest.
Dajcie wszystko takie do wody, nie wody.
Ja wiem nawet kto.
No. Sąsiad.
Opa, opa, opa. Red Bulliki. Proszę, Michałku. dziewięćdziesiąt pięć kilometrów do Vlaardingen. Lecimy, lecimy rozładowywać sprzęt robaczki, żebyście mieli ciepłą kiełbaskę za dwie trzy godzinki. Także komu w drogę, temu trampki. Dzień dobry, jesteśmy, jesteśmy. Przyjechaliśmy, panie i panowie. Zaczynamy powoli. Będę składał, będę. Będę I, i będę... Nie, be, będę brał cię w furgadzie, nakładzie. <laughs> Kierowcy z Pozenel, panie i panowie. To był kierowca z Rotterdamu. Opa, opa, opa. Maszyny się powoli zjeżdżają. Powolutku, G S-iki, proszę bardzo, turystyki, na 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 nany i nasz Niko, wafel.
A.
Hej Niko, turbodziadek. <laughs> O, a to z od Niko trajka, panie i panowie. Tak to wygląda. Ryki, tyki. Tak jak kiedyś już wspominałem, to jest nasz kolega, co miał wypadek motocyklowy, jak jechał do roboty i już to troszeczkę czasu minęło. I taka sytuacja, że dwa kółka zmienił na trzy kółeczka. Maszynu jak ta lala, powiem wam. O, można? Można.
Bo będzie to...
Co tam, Pępek, mówiłeś?
<laughs> Mówię, że bardzo ładny piknik tutaj.
Tak?
Organizatorzy zrobili, jesteśmy bardzo zadowoleni, plenery ładne.
Tak, tak, tak. Dobra, możesz pić dalej. <laughs> O, panie i panowie, zjeżdżają się misie kolorowe z wszystkich zakątków Holandii i Belgii. Siemano!
Cześć.
Jak tam nie zmokli? <laughs> Opa. Tam też nasi w oddali. No i co? Namiociki rozłożyliśmy. Powoli zaczyna się tam rozpalać gryle. Także podejdziemy sobie, zaraz zobaczymy. Na razie, na razie dopiero startliśmy, także spoko, spoko, będzie ludzi więcej. Będzie ludzi więcej. To i to jest. Są, jakby ktoś dwójeczkę potrzebował. <laughs> Opa, opa, panie i panowie, Moto Family, zaczynamy działać. Kawy się już zaczynają sypać, także jest gitara.
Michał, jak będziesz trzeba coś pomóc, to krzycz.
Grille, to samo tutaj zbieramy dla właśnie kolegi, który jest po wylewie.
Dwa pięćdziesiąt.
Tutaj mamy puszeczkę, jak ktoś może, niech wrzuca.
Proszę bardzo.
Karteczki, tak to wygląda. Za dziesięć euro.
No, separate,
Jak sobie coś kupicie, nie wiem, browara za dwójkę na przykład, to jest dwójka skreślana i macie jeszcze osiem euro do wydania.
całość tego.
Taka sytuacja.
Taka sytuacja.
I, na, i odpowiedni człowiek na odpowiednim stanowisku.
Od kiełbasy człowiek.
Od kiełbasy i od chleba. <laughs> Tutaj mamy, już wchodzimy.
Masa chleb, masa chleb, kiełbasa.
Masa chleb, kiełbasa, tak jest. Tu już nasz banerek. Proszę bardzo, elegancki. Tutaj cała ekipa, która dzisiaj rządzi e, przy sprzedawaniu. Napoje, Red Bulle, browar Zero i znajdzie się też normalny. Także tutaj koleżanka atak robi, przeprowadza. Proszę bardzo. Ile smalcu, ja pierdzielę. Niam. Będę kosztował, będę kosztował. Chlebki tunusiowe, które doleciały, kiełbaski, nie kiełbaski, całe zaplecze. Także co mamy na grillu chwilowo? Proszę bardzo, Marcinek działa. <laughs> Ela! Opa. Karczki, nie karczki, wszystko sobie dochodzi. Wody, nie wody. Także panie i panowie, fajnie. Szkoda, że ciulata pogoda jest, bo to wiadomo, zasięgi utnie, nie? Szkoda, synu, że pogoda ciulata.
No tak by mi się pośmigali, nie? Jak jest cztery tam.
Pośmigalibym se. No i więcej ludzi by było. No ale mówię, zaczynamy dopiero, także to się rozkręci. A tutaj ekipa z Belgii zrobiła zupę. Taką gęstą,
To jest duże gardło, nie ma co się dziwić, nie?
A, oj, to chwilę. Nie, ale ja mówię, bo
hardkorową zupę.
Hardkorowo, no.
Hardkorowa z karczkiem jest.
Od ósmej kuźwa kroiliśmy.
<laughs> Z karczkiem, ja to muszę skosztować, nie? O, będę jadł, będę jadł, karteczki mamy, ewentualnie dokupię. Także, panie i panowie, będzie petarda. W drugim grillu będzie karkóweczka. <laughs> A ja, elegancko. Tararara. Tararara robi się, ludzi przybywa coraz więcej, panie i panowie. Jest pysznie, jest pysznie, jest zajebiście. <laughs> Pierwszy grillik, drugi grillik. Jest dobrze?
Jest dobrze.
No i jest zajebiście. I tak ma zostać. I tak ma zostać, panie i panowie. Michaś.
Masa, smalec, kiełbasa.
Tak, i pucha dla kolegi.
I pucha dla kolegi, oczywiście.
Pucha dla kolegi. Zbieramy, wrzucamy, nie żałujemy.
Chodzi, pierwsze kroki robi, ale no, długa rehabilitacja go czeka. Długa, długa, długa.
Krzesło by ci się przydało. Weź skrafty zrób sobie.
Potrzymam.
Zobacz.
Chleba ile mam wziąć?
Powiedz, dla, dla szogunka, żeby wrócił do zdrowia.
Ca cały ten?
Dla szoguna, nie?
Ile kromek do tego mam brać?
Rzucaj.
Ile chcesz, ile chcesz, nie ma problemu, pewnie, że tak.
Super.
I bardzo ładnie to się chwali.
Proszę.
To się chwali.
Dobro powraca, ja zawsze powtarzam.
Tak jest.
A teraz tak, my chcemy kiełbasę chcesz?
Teraz
Kiełbaska, ee, kole, tak?
kiełbaska, e, kola jest po dwa, dobrze widzę?
Kola. Tak, no, dwa. I kawa jest, kawa jest, kawa z mlekiem chcę, poproszę.
Jest.
Okej, dzięki.
A żeby nie było, prądu też u nas dostatek, panie i panowie. <laughs>
No dobra, to Misiek? Chcesz ogłosić? Banko wszystkim, słyszycie mnie dobrze?
Pogłos taki kurwa jest, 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 jest.
Echo, echo, echo.
Michał, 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 Michał.
Nie, korzystając z okazji, jak zawsze mamy wśród nas ludzi, którzy nam bardzo wiele pomagają, są z nami od zawsze i mamy dla nich małą niespodziankę. Pewnie się domyślają co, ale nie wiedzą kto. Żeby do nas przyszedł nasz najmniejszy człowiek w Moto Family, Johnny. Jajco. Za całokształt twój, za całą pomoc, za wspieranie nas mamy dla ciebie małą nagrodę. Jak się odwrócisz, nagroda czeka na ciebie. Patrz chociaż w lewo! Wielkie brawa, Johnny! Mamy jeszcze jedną osobę, dla której też mamy taką niespodziankę. Nie wiem, czy się tego spodziewa, czy nie. Nikola, chodź do nas. Miałaś miesiąc temu urodziny, powiedziałem, że dostaniesz prezent. Twój prezent właśnie jest. Loga są od Moto Family, a kamizelka jest od nas. Dostajesz kompletną nową kamizelkę Moto Family. Taką jakby mamy za starych, dawnych czasów. Gratulacje, wielkie brawa! Mówię, loga dostajesz od Moto Family, a kamizelkę ode mnie i od mamy.
Zakładaj, zakładaj!
Teraz się bawimy, jemy, pijemy.
Ale kamizelka na gołe ciało się nakłada.
Ale ty tego nie rób. Proszę cię, ty tego nie rób, bo ci ją zabiorę.
Nie wolno! Raz dana nie odbiera się!
To daje i odbiera, bla, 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 bla. Normalnie szyta na miarę, brawo. Słabe te brawo, no dajcie trochę. Johnny, a ty się uśmiechnij, bo masz tak kamienną twarz, że... To chociaż powtórz. Jeszcze raz gratulacje.
To jest od Eli. Ela zbierała u siebie w, w gabinecie. To jest jej, od niej część, jakiś procent dochodu, nie pamiętam ile ona tam mówiła.
Mogę to zniszczyć?
Nie, może albo w całości przekażmy, tak jak jest, bo Porwiesz pieniądze.
chyba. Tu coś jest wsadzone.
A gdzie nie ma Eli?
A dajcie nożyk jakiś.
Dajcie noża.
Nożyk.
Ela tam stoi. Ela!
Da się to otworzyć jakoś inaczej?
Nie. W całości mamy to przekazać czy przeliczyć?
Jak komisyjnie. Jak chcecie, naprawdę. Ja, nie, ja, nie, ja tego nie liczyłam.
Dobra, wychodzi, wychodzi.
Poleciała. A nie lepiej będzie jak rozbijesz to.
Chciałem, ale nie chcę rozbijać.
Nie ręką!
A to jest szkło, dobra.
Będzie tak jak ja wczoraj.
Młotka.
Daj młotek, daj młotek.
Młotek, klucz.
Przynieś Po co to rozwalać ładne, jak można?
śrubokręt coś mi ugryzło.
Mamy ładną skarbonkę następną, może na inną okazję. Nie wyciągaj, nie, nie wyciągaj. Zaraz widać, że babci kradły te emerytury. emerytury.
Emeryturę
Uważaj, bo
Nie ma gadania, nie trzeba, Krystian. Widać to, kto robi w tym zawodzie, nie?
pięćdziesiąt.
Wiedziałem, że kiedyś się praktyka przyda.
sto.
sto pięćdziesiąt.
sto pięć, czekaj, nie pomagaj. sto pięćdziesiąt. dwieście.
Kawę, kawę
Jest jeszcze pięćdziesiąt, nie. dwieście dwadzieścia. dwieście czterdzieści. Weźcie ktoś kartkę, zapiszemy. dwieście czterdzieści. dwieście sześćdziesiąt. dwieście siedemdziesiąt. dwieście osiemdziesiąt. dwieście dziewięćdziesiąt. trzysta. trzysta. Można otwierać te pieniążki. trzysta pięć, trzysta dziesięć, trzysta piętnaście, trzysta dwadzieścia, trzysta dwadzieścia pięć, trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści pięć, trzysta czterdzieści cztery i trzydzieści pięć groszy, centów.
Nie,
trzysta czterdzieści cztery, trzydzieści pięć. Masz, Szymon? Jest kluczyk. I otwieramy drugą skarbonkę.
Okej.
I liczymy pięćdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, nie, nie, dwudzieści teraz. dwieście siedemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta dziesięć, trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziesięć, czterysta
trzydzieści, czterysta pięćdziesiąt, o, pięćset, pięćset, pięćset dwadzieścia, pięćset czterdzieści, pięćset sześćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt, sześćset, sześćset dwadzieścia, sześćset czterdzieści i teraz dziesiątki.
Potrzebuję mocy, to
Jeszcze sześćset pięćdziesiąt, tak, pięćdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt, sześćset siedemdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt, sześćset dziewięćdziesiąt, siedemset, siedemset dziesięć, siedemset dwadzieścia, siedemset trzydzieści, siedemset czterdzieści, siedemset pięćdziesiąt, siedemset sześćdziesiąt, siedemset siedemdziesiąt, siedemset osiemdziesiąt, siedemset dziewięćdziesiąt, osiemset, mam na felgi, osiemset dziesięć, osiemset dwadzieścia, dwadzieścia pięć, osiemset trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć, osiemset trzydzieści dziewięć euro plus tamto.
Łącznie tysiąc sto osiemdziesiąt dwa trzydzieści pięć.
Brawo, brawo!
No i bardzo ładnie.
Bardzo ładny wynik. tysiąc sto ile?
osiemdziesiąt dwa.
tysiąc sto osiemdziesiąt dwa i trzydzieści pięć centów. Yy, Sylwia, Sylwia, ty wyślesz, nie? Gdzie jest Sylwia? Ty wyślesz na konto, nie? tysiąc sto osiemdziesiąt dwa i trzydzieści pięć centów. Tak, weź, wyślij tą.
Także, panie i panowie, widzieliście pieniążki przeliczone, to co się zebrało. tysiąc sto z hakiem euro, tak? Jakoś tak to było?
tysiąc sto osiemdziesiąt dwa i trzydzieści pięć centów dzięki uprzejmości wszystkich ludzi.
Tak jest, tak jest. Uzbieraliśmy to, co uzbieraliśmy.
Pieniążki zostaną przekazane jeszcze dzisiejszego wieczoru, pójdą do żony Eweliny.
Bardzo nas to cieszy. Już się, już się kończy jumpreza, już chowamy powoli wszystko.
Tak, sprzątamy.
Sprzątamy.
Sprzątamy do domu, bo rano trzeba do pracy jechać, niestety. Jeszcze, jeszcze, jeszcze
Tak jest.
Kurwa, ja będę, ja będę,
żeby się miało czym jechać, bo chłodnica jebła.
Oj, będzie
Znowu.
ja będę w domu o dwudziestej drugiej najwcześniej, wydaje mi się, że...
zbiórka, będzie zbiórka na chłodnicę.
Motorem nie, to z autem.
<laughs> Będzie zbiórka.
Tak, u mnie cały czas coś wesoło.
Ale Yamaha chodzi, tak?
To zależy.
Chyba. Aha, aha, dobra. Nie ma, nie było pytania, cofam to, co powiedziałem. Panie i panowie, impreza się kończy powolutku. Było fajnie, było zajebiście. Siema, siema. I co? Chowamy wszystko. Misja spełniona. Tak jest, myślę, że to, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy.
Dwie zupy, dwie zupy jeszcze.
Także, panie i panowie, żegnam was i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.